Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to odcinek o owcach, ponieważ już bardzo długo o niego prosiliście. No i w sumie chcę Wam powiedzieć, co się dzieje i co się będzie dziać, bo troszkę będzie zmian i w sumie nawet będą to bardzo duże zmiany. Jeżeli chodzi o hodowlę owiec, to u mnie dobiega ona końca. W tym roku jest ostatni okres, w którym, ostatni w sumie sezon, w którym owce będą u mnie. Hodowlę owiec zamykam z tego powodu, że u babci, tam gdzie one były w tym pomieszczeniu przez zimę, będzie garaż, robiony garaż tutaj już w sumie zaczynają go robić, więc nie będziemy mieli ich gdzie trzymać, a w takiej budce jak mamy je przez lato będzie im po prostu za zimno i niezbyt by to było. A druga sprawa jest taka, że nawet jeżeli by się coś zmieniło i ten garaż w sumie nie został zrobiony i owce mogłyby tam być, to i tak nie będą, bo nie mamy siana. I siana już suszyć raczej dla nich nie będziemy, bo nie ma to sensu. No i w sumie to jest taka jedna z tych ważniejszych wiadomości, którą chciałbym wam powiedzieć. Nie wiem, czy jest się z czego cieszyć, raczej nie. No ale już oswoiłem się z tą myślą, że owce już znikają ode mnie. W sumie to miałem owce 3 lata? 4? Jakoś tak, no i strasznie się do nich przyzwyczaiłem. Jak się wychodzi po prostu na dwór, to od razu słychać, ich słychać, po prostu przybiegają i od razu chcą coś jeść. Także jest naprawdę przywiązanie. No ale cóż, mus to mus. Jeżeli chodzi o ilość owiec, to do niedawna było ich 10, teraz już jest 8, no bo wiadomo, że liczba ta będzie się coraz bardziej zmniejszać, aż dojdzie do zera. Były 3 matki, jak wiecie, każda z matek miała dwoje młodych. To w ogóle pokazywałem wam na Facebooku. Pierwsza matka miała barankę i owieczkę, druga miała dwie owieczki, a trzecia, najstarsza owca, czyli Merynos, urodziła w tym roku rasowe młode, bo była u tej samej rasy barana. Urodziła owieczkę i barana, no ale niestety znów tak samo jak w tamtym roku odrzuciła owieczkę, no i musieliśmy ją dokarmiać, w sumie dalej ją dokarmiamy.
No i to w sumie daje wszystko 9 sztuk, bo 3 dorosłe i 6 młodych. No i z tamtego roku została nam jeszcze ta, którą dokarmialiśmy butelką, co dało 10 sztuk, teraz już jest 8. No i tak się powoli to będzie wszystko zmieniać, no trudno. No i w sumie nie wiem, co wam mogę jeszcze o tych owcach powiedzieć. Jeżeli ktoś chciałby je kupić, no to są na sprzedaż. No bo w sumie jeszcze nie są jakoś zarezerwowane, więc są i będą na sprzedaż. Także jak coś, to się możecie zgłaszać. Małopolska. No i w sumie tyle, no. Nie mam pojęcia, co wam powiedzieć o moich owieczkach. Będę za nimi tęsknić. No i w sumie myślę, że to jest ostatni film już o owcach na moim kanale, bo jeżeli zostaną przez lato i do jesieni zlikwidowane, to już myślę, że nie ma sensu zagłębiać się w ich temat. Chciałem wam po prostu wyjaśnić sprawę, żebyście już nie pytali. Owce mają się naprawdę dobrze. Niedawno, jak możecie zobaczyć, były obcinane. Młode rosną i mają się całkiem dobrze. No i mam nadzieję, że tak pozostanie i że sprzedam je w pełni sił i jak będą zdrowe. No i myślę, że tyle. Nic więcej wam nie powiem, bo jest to jednak dla mnie trochę przykre, że muszę je tak jakby oddać, a pamiętam, jak te dwie dorosłe wychowywały się u mnie od małego, więc to się tak wydaje, że się człowiek nie przywiązuje, ale naprawdę przywiązanie jest spore. No i myślę, że tym po prostu zakończymy filmik, bo nie będę znowu się rozgadywać nie wiadomo jak, bo to jest bez sensu. Wiecie, na czym moja hodowla owiec stoi i tylko tyle chciałem wam przekazać. No i w sumie w takim razie, skoro wszystko już wiecie, to trzymajcie się. Następny odcinek myślę, że będzie z kur, nawet na pewno. Także czekajcie. No i żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!